Cześć, witam Cię na kolejnym odcinku Prasówki Wojciechowskiej. Co do samej prowadzącej, tu żadnej zmiany nie ma, dalej jest to Wojciechowska. Zmieni się natomiast częstotliwość, z jaką będziemy się spotykać, ponieważ pierwotnie mówiłam, że będziemy się widzieć co tydzień, ale zmieniłam zdanie i będziemy spotykać się co 2 tygodnie. Tym razem przygotowałam dla Ciebie również 3 artykuły odnośnie tego, co dzieje się na rynku nieruchomościowym i nie tylko. I co? Zaczynamy! Na początek świat. Świat i rynek turystyczny i oczywiście koronawirus. Jakie pokłosie koronawirus niesie na rynku turystycznym? Mówi się o tym, że wycieczki zagraniczne mogą w tym roku zmaleć mniej więcej o około miliard, a jakieś 120 milionów ludzi może się obawiać utraty pracy na rynku turystycznym. I co prawda otwarcie granic w lipcu i w sierpniu spowodowało, że gdzieś tam mieliśmy nadzieję na pozytywny trend, na chociaż trochę polepszenie tej sytuacji, to w tej chwili spora część krajów musi borykać się z drugą falą. Oczywiście te kraje, które z pierwszej fali nie wyszły, nie mają się czego obawiać. W efekcie niestety liczba wycieczek faktycznie znacząco spada. W artykule mamy również informacje odnośnie tego, ile miejsc hotelowych powstanie w Polsce, w największych miastach Polski. Nie ma tutaj co prawda informacji o Toruniu, ale w Toruniu również spodziewamy się takiej dosyć dużej, głośnej inwestycji, bowiem powstanie hotel Hilton, który zrodzi nam dodatkowe ponad 130 miejsc hotelowych. Nie wspomnę tutaj oczywiście o miejscach hotelowych w apartamentach, które z miesiąca na miesiąc również się pojawiają. Tragiczne wieści docierają do nas również z wycieczkowców, bowiem główna grupa docelowa tego typu atrakcji są to osoby w wieku pomiędzy 50 a 70 rokiem życia, a tak też się składa, że akurat ten wiek jest najbardziej obciążony ryzykiem zachorowań na koronawirusa. Przechodząc dalej, pozostaniemy w Polsce i tutaj jest mowa odnośnie zmian w prawie podatkowym. Od stycznia 2021 roku spodziewamy się zmiany w uldze abolicyjnej, która dotyczyła Polaków uzyskujących dochód poza granicami kraju, gdzie ich głównym miejscem zamieszkania w dalszym ciągu pozostawała Polska. Na dotychczasowych zasadach rozliczali się oni w tym kraju, w którym ten dochód uzyskali, a w tej chwili spodziewamy się zmian, nie do końca zniesienia ulgi abolicyjnej, ponieważ będzie ona obowiązywała, niemniej zaledwie do bodajże 8 tysięcy złotych rocznie, co skutkuje tym, że Polak uzyskujący dochód poza granicami kraju będzie się rozliczał zarówno w miejscu uzyskania tego dochodu, jak i w Polsce.
Docelowo resort finansów twierdzi, że ma to zachęcić do uzyskiwania dochodu w Polsce. Niemniej ja się spodziewam, że jednak Polak i z tej sytuacji znajdzie wyjście. I na koniec sytuacja banków. KNF podał nam do informacji, że 17 banków jest w katastrofalnej kondycji finansowej. Jest to 9 banków komercyjnych i 8 banków spółdzielczych. I wykazują one straty, a zysk tych banków jest o ponad połowę mniejszy niż w zeszłym roku. Dokładnych nazw tych banków nie znamy, KNF tego nie zdradza, wiemy natomiast, że są to niewielkie banki, a ich strata wynika z tego, że mamy rekordowo niskie stopy oprocentowania, jak i również słabą kondycję portfela kredytowego. I właśnie zdałam sobie sprawę, że mówię dzisiaj do Was o trzech różnych informacjach, ale wszystkie trzy są złe, pesymistyczne i niedobre. Więc na sam koniec dwa słowa z Property Forum, gdzie pan Noah Steinberg został zapytany o sytuację polskiej gospodarki i odpowiedział, że mamy się całkiem dobrze, wręcz lepiej niż można się było spodziewać i jesteśmy dobrym miejscem do inwestowania dla zagranicznych inwestorów. Także Polska tak dalej. Dzięki bardzo za dzisiejszą obecność i do zobaczenia za 2 tygodnie. Poka to. Główna grupa docelowa wycieczek była... Jakich wycieczek? No tych, jak płyniemy. Nic nie zrobimy. To po prostu będę się mniej obracała.